Siemaneczko widzowie, dzisiaj jesteśmy na, na, na trybie P V P i będziemy się bić z Maksymilianem.
Siema, siema. Dzisiaj nagrałem kolejny odcinek. Dzisiaj sobie gramy na P V P z MatXuszem. Zobaczymy, jakie mamy umiejętności w P V P z MatXuszem. Więc zbijemy się, już możemy się bić.
Ja ci zaraz...
Ja sobie zrobię jeszcze tak. Ej, mogłem wziąć specjalnie, Mati, specjalnie dla ciebie, że jesteśmy kolegami, nie wziąłem Laby Moda. Że nie, nie robiłem tego Laby Moda, że widzę twoje serca, bo nie chcę oszukiwać. Na diaksety, ochrona trzy, nie, cztery. A miecze taki. Stary, ale ci hit, mi hity wchodzą. Już uciekasz? To jest refa, nie uciekaj.
Nie jestem dobry, a ja nie, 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 ja, ja.
Nie potrafisz, stary. Co jest? Se, muszę moją myszynkę dobrze ustawić. Teraz mogę się tepać. Każdym, kto mnie napadnie, stary.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, ja sobie tak zrobię, żebym wiedział, gdzie bić ciebie, bo nie mogę. Nie wchodzą dobrze. Hity mi mega nie wchodzą dobrze. To będzie długa y, bójka, coś czuję, stary.
No, co jest to?
Ale ci te, te zielone cośki, nie? Latają, jak kogoś walniesz. Gdzie ty lecisz? No nie! No dawaj. Teraz stop i teraz się bijemy najmocniej, jak potrafimy. Za trzy, cztery. Serio? I go. Dawaj, bijemy się, bij się najpo, najlepiej jak potrafisz, stary.
Oki.
Najlepiej. Nie dawaj mi ani, jed, ani jednego procenta forów mi nie dawaj, bo ja wiem, że...
Ach!
Czy w sumie nie wiem, kto wygra. Może mnie oświeci i nagle ty wygrasz, bo jesteś lepszy ode mnie, nie?
Klikać! Ciągle!
Ale nie dawaj mi forów, pamiętaj. Jak, naj, jak najlepiej mnie bij. Co ty robisz? Jesteś jak taki...
Gdzie ty jesteś?
Czekaj sobie...
Ja cię tylko nie widziałem, przepraszam.
Mam dzięki ścianę. Nie, nie ma...
Kto się cię, cię zabije?
O. Ja sobie dzięki wypiszę. Dawaj, daj ci trochę fory i ci... O Jezu. Ej, Mati, potki, dawaj czerwone potki, okej? To cię hitnę, żebyś...
Potka siły.
Pot... Hitnąłem cię, żebyś się palił tylko. Poczekaj. Ale jeszcze mamy tą speeda, która wtedy większa strefa wlatuje i hity lepsze.
Patrzcie ile, y, patrzcie, ile etap fajny jest. Też się pada. Najmniejszych. Nie no, może masz jakieś tam. Mati, mam pytanie, czy się poddajesz?
Nie, jeszcze nie.
Oczywiście przed odcinkiem, zanim dorzucę perłę do Matiego, nie zdążycie z miałeczką w górę, widzicie taki biedny Mati. Nie. Mam nadzieję, że zdążyliście i wbijajcie na kartę społeczności. Zaraz ci się, ci się perły skończą. Chyba. Nie wiem, ciekawe ile masz pereł. Ja. Co za typ? No i... I co jest grane?
La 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 la.
Jakiś biały. Stary, nie ma! Nie ma! Zaraz się ci perły skończą i co to będzie? Stary. Widzowie, dziesięć lajków i jeden na jeden z Bedwars Matim. Co, z Matim. Co ty na to, Mati?
Eee, na następnym odcinku.
Co?
Na następnym odcinku.
Tak. Oczywiście, Mati, ile lajków mają u ciebie wbić widzowie, żeby był odcinek ze mną z Bedwars? Bo mi, mi niech wbiją po prostu dziesięć, dziesięć, dziesięć lika. dziesięć lika.
Potrzebu... Mi, mi muszą wbić piętnaście.
Dobra, zobaczymy. piętnaście lajków stary, zobaczymy. Nie masz szans. Ej, mi się zaraz zbroja skończy, a ty?
Bo, wi, bo, bo wbijamy pięćdziesiąt subów.
Pamiętaj o... Ej. No. Pomóżcie Matiemu, wbijaj się na MatXusz, yy, yy, jakby pierwsza linijka w opisie do jego kanału. Mati, zobaczyć się set ci pada, bo mi już pada powoli. Stary set ci nie pada? Bo mi pada. No ekwipunku, ja sobie na seta.
Mi, mi zaraz hełm padnie.
Pokaż. A nie, w sumie ja nie widzę. Mi też. Bo hełm najszybciej pada. Ja mam jeszcze dwieście butków trwałość, trzysta spodenek, trzysta klaty i sto... Ej, sto hitów, prawie dwieście hitów i hełm mi padnie, nie?
Prawie bym cię zabił.
Bo ja tutaj mam napisane.
A! To nie reagujesz, trzeba cię najbardziej bić.
A miecz jeszcze mi wytrzyma... A, tysiąc trzysta, nie ma o czym gadać. Ej, najgorzej... Ej, stary. Ej, dobra, przerwa na potki, okej? Przerwa śniadaniowa na potki.
Ja, ja nie robię przerw.
Nie? A wiesz, to spotka dwuja?
Bo jestem za twardy.
Dwuja to jest dwuja z matma, a nie jedynka, stary.
Dobra. Robię ci strefę teraz. Pa, pa. To są kryty. A to jest strefa, stary. Pa, jaka. <laughs> Ja ci nie mogę hitnąć przez tego speeda.
A ja też ciebie.
A ponoć, a ponoć ten... A no, ty masz ciężej. Nie ma to. A mi nie w ogóle nie ułatwia prawie ten... Dobra, wyłączam sobie to, gdzie mam hitać. Będę hitać tego. No, no dobra.
Ja nie.
Kistyl.
Zaraz mi pan.
Dawaj, stary! Nie, ty giniesz, nie? Nie, musisz zginąć. No ile ty masz, stary?
Ja zaraz padnę!
Nie? O, jeszcze refa. No nie, no zjadę refa, no. Przecież tak to możemy w nieskończoność grać.
No to
Ej, stary, robimy sobie ułatwienie, zdejmujemy jedną część seta, jaką chcemy, okej? Ale jedną część seta musimy zdjąć, okej?
jedną część seta, czyli tą najsł...
Mój tu hełm.
I zdejmuję tą najsłabszą.
Aha. <laughs> Easy! Miałem, byłem na refie, stary. Jeszcze raz.
No i to było na tyle odcinka, co nie?
No, to było mi tyle.
Do zobaczenia!
Team.